Witam serdecznie w mojej hydroponicznej dżungli. Jak widzicie, caladium. Będziemy je przekładać z ziemi do hydroponiki. To jest to samo caladium, które pokazywałam Wam na Instagramie i tam właśnie dostałam kilka wiadomości prywatnych o tym, żeby to caladium na filmiku przełożyć Wam z ziemi do hydroponiki, bo chcecie zobaczyć. Więc proszę bardzo, nie ma żadnego problemu. Przestawimy je z ziemi do hydroponiki. Caladium, tak dla przypomnienia, zostało zakupione w Biedronce. Kupiłam je w piątek z samego rana. Było tylko takie, w sensie nie było żadnego innego, żadnej innej odmiany kolorystycznej, prawda? Było tylko to, więc wzięłam to, co było. I tutaj proszę bardzo, 16,99. Jak mniemam, tutaj producent chciał nam powiedzieć, że to jest odmiana Alexa. Czy tak jest? Nie wiem. No cóż, <laughs> tym się sugeruje, że to jest niby ta Alexa. W każdym razie roślinka prezentuje się tak. Tutaj jeden listek już oczywiście został jej ogonem mojego piesa złamany. Cóż, trudno. W międzyczasie, kiedy będę przekładać tą roślinkę, pogadamy sobie trochę o caladium, bo caladium trzeba zimować, więc w międzyczasie pogadamy też i o tym. I jak zawsze standardowo trzeba troszeczkę doniczkę pouciskać, żeby łatwiej nam było wyjąć tą całą bryłę korzeniową. Generalnie no ja je zakupiłam w piątek z samego rana. Dzisiaj jest poniedziałek, kiedy ja to nagrywam. Ja nigdy nie czekam z roślinami tak długo, no ale skoro kilka osób chciało, żebym to nagrała, a w tygodniu nas niestety nie było na to czasu, więc musiałam w międzyczasie podlać troszeczkę to caladium, bo zakupiłam je już praktycznie suche na wiór, więc trochę słabo dla caladium, żeby było mu aż tak sucho. No ale tak czy siak zgniatamy. Tutaj czuję, że jest coś na bogato w tym miejscu, <laughs> jak ściskam. Więc zakładam, że te kłącze razem z korzeniami zajmuje całkiem sporo miejsca. No dobra, zobaczmy, czy da się to już wyjąć. Wiecie co, jeszcze Wam powiem, że caladium należy bardzo delikatnie się z nim obchodzić, bo jego listki są niezwykle delikatne, więc wszystko to musimy robić naprawdę bardzo delikatnie i z wyczuciem. No nie mam za co złapać, bo tu idą nowe listki. Nie chcę go uszkodzić. Dobra, wyszło. Szydło z worka. I ogólnie prezentuje się to tak. Korzonki są białe, więc spoko. Więc teraz czas to wszystko jakoś oczyścić. Generalnie caladium trzeba zimować. Ono... O nie! Czy wy to widzicie? No producent wsadził tą cholerną ligninę. No to już wiem, że sporo korzeni poleci przez tą ligninę.
Caladium trzeba zimować, więc tak naprawdę kiedy ono, każde inaczej tak naprawdę, kiedy zacznie Wam już zrzucać listki, warto jest poczekać, aż te listki, wiecie, no one będą wyglądać tak, prawda, kiedy ona zacznie zrzucać te listki. Ten akurat został złamany ogonem, no ale generalnie będzie to wyglądać mniej więcej w ten sposób. Warto jest poczekać, żeby kłącze sobie wyssało soki z takiego listka, czyli to jest tak samo jak przy alokazjach czy kalokazjach. Dobrze, żeby sobie po prostu bulwa kłącza wyssało wszystko to, co w liściach jest, dopiero takie ususzone oddzielamy i ja w tym roku będę zimować caladium w suchym po prostu keramzycie, czyli kiedy zobaczę, że ono już przyszedł, kiedy przyszła pora na to caladium, po prostu wyleję wodę z osłonki, keramzyt, jak wiadomo, w przeciągu kilku dni wyschnie i będę je po prostu w ten sposób zimować bez podlewania. W zeszłym roku co jakiś czas troszeczkę podlewałam wodą keramzyt, w którym były kłącza tej caladium. I było spoko, bo na wiosnę wyrosły mi 3 listki, niestety później zostało utopione to caladium <laughs> i jego kłącza zgniły, więc trochę lipa. No ale nic, mam drugie i w tym roku, jak i w następne, postaram się go nie zabić. Ciężko, kurczę, wiecie co, wezmę patyczek, może będzie mi wygodniej. Dobrze też jest zimować caladium w trochę chłodniejszym miejscu. W sensie, wiecie, w domu najczęściej mamy tak za 20-22 stopnie albo i więcej, jak w moim przypadku. Więc w zasadzie dobrze by było znaleźć miejsce takie, w którym faktycznie jest chłodniej, no nie wiem, z 15 stopni. Ja takiego miejsca nie mam, więc będę swoje caladium, tak jak w zeszłym roku, zimować w kuchni, bo ja w zasadzie całą zimę w kuchni okno mam otwarte, więc wiecie, jakoś tam zawsze ta temperatura trochę spada. No w zeszłym roku się udało, tak? Bo w tym roku już miał 3 liście, zanim został utopiony. Więc myślę, że... O nie, ziemiórki mi latają! No tragedia. Ach, spadaj. No więc myślę, że w tym roku też nie byłoby z tym problemu, gdzie po prostu będę je zimować w kuchni. No nie mam innych warunków, żeby je przezimować.
No dobra, wygląda to tak. Bardzo ciężko jest mi tą ziemię wyskubać, bo tych korzeni jest tutaj sporo. Jeszcze w międzyczasie gdzieś zawsze jeszcze trzyma ta lignina. Kurde blaszka. Ten producent wsadził tą ligninę. Zawsze jakąś niespodziankę, kurczę, nam zrobią. W każdym razie ciężko jest mi tutaj już tą ziemię wyskubać, bo tam jest po prostu bardzo dużo korzeni, których ja wolałabym nie pouszkadzać jakoś tam strasznie nadmiernie, więc po prostu włożę do miski z wodą i wypłuczemy ile się da, a potem zapewne będę musiała dokończyć pod kranem. Więc tak naprawdę to, co zrobię, włożę to po prostu do miski i będziemy się starali wypłukać tą ziemię.
Schodzi całkiem nieźle, <laughs> tylko bagno się zrobiło już w misce. No nie jest tragicznie. Zmienię miskę, co prawda na mniejszą, no ale zobaczymy, jak to pójdzie. Mniejszą miskę już mam. Wypłuczemy może resztę. Na pewno wszystkiego tutaj mi się nie uda wypłukać. Będę musiała z tym pójść pod kran. Szczoteczkę tutaj wzięłam ze sobą, no ale mimo wszystko no wcale tak się nie chce wypłukać wszystko. No cóż, lepiej nie będzie. Idę z tym pod kran. Wróciłam i wygląda to tak. Tutaj jak widzicie jest bulwka, kłącze. A tutaj to okrągłe. W każdym razie no umyłam te korzenie tyle, ile mogłam. One są niezwykle delikatne, bardzo kruche i łamliwe. Więc ja wiem, że te korzenie nie są umyte w 100%, natomiast wolę już zostawić taką resztkę, niż pourywać wszystkie te korzenie i żeby było gorzej niż tak naprawdę jak zostanie troszkę tutaj tego. No według mnie nie jest tak źle. Zdecydowanie trudniej mi było z caladium, które kupiłam w zeszłym roku, bo je kupiłam w Leroy Merlin za 36 albo 39 zł i to była taka, wiecie, ogromna donica. Tych liści tam było mnóstwo, korzeni było po prostu miliard i to było bardzo ciężkie do umycia. Tutaj było zdecydowanie lepiej. W każdym razie osłonka, żeby sobie życie ułatwić, ołówkiem sobie zrobiłam krechę, do którego poziomu będę dolewać wody, bo jak widzicie, o, widać? O, widać. Widzicie? Odbija mi się tu ołówek, widać nawet mój palec, więc generalnie ułatwiam sobie życie. Wezmę doniczkę przeźroczystą, 12 storczykową. Nie mam mniejszej, zdaję sobie sprawę, że ta pewnie będzie za duża. Nie mam niestety nic mniejszego, przeźroczystego, więc już trudno, skorzystam z tego. Jeszcze sobie zrobię przymiarkę, czy wszystko tu wchodzi. Wchodzi bardzo ładnie, elegancko, jest nawet jeszcze sporo luzu. Tak więc spoko. Tak to właśnie będzie.
Sypię na dno, wiecie, warstwę keramzytu. W zasadzie tak mniej więcej, żeby zakryć ten dzióbek taki storczykowy. O, tutaj go widać. To tak mniej więcej sypię do tego poziomu, żeby to mniej więcej wyrównać. Wkładam roślinkę i staram się jej korzonki dać na dół. I staram się też zrobić tak, żeby ta cała bulwka była trochę wyżej, wiecie, nie tam na samym dnie, tylko ja to trzymam specjalnie, żeby mi nie opadło na samo dno, żeby ta bulwka nie stała mi przypadkiem na przykład w wodzie albo za bardzo nie miała dostępu do tej wody, tak zbyt dużej ilości, prawda? No i zasypuję. Palcem trochę wgniatam w środek ten keramzyt, tylko robię to naprawdę delikatnie, żeby nie pourywać tych korzeni. No a jak zrobicie to z wyczuciem, to spoko Wam powchodzi niżej po prostu ten keramzyt, będziecie mogli znowu uzupełnić braki, tam gdzie się Wam porobią po prostu luki. No i dobra, robię pierwszy test, czy stoi. Widzę, że stoi, więc nie jest najgorzej. Uzupełnię keramzyt do końca i wrócę do Was za chwilę. No dobra, uzupełniłam wszystko tak jak trzeba było. Generalnie roślina stoi całkiem stabilnie. Proszę bardzo. No dzięki temu, że jest przeźroczysta, widzę korzenie, więc będę mogła kontrolować, co się dzieje, czy przypadkiem one nie czernieją, czy coś mi tutaj nie gnije, będzie po prostu mi zdecydowanie prościej. Całość w osłonce wygląda tak, co prawda w osłonce jeszcze nie ma wody, bo zapomniałam wziąć tutaj ze sobą konewki, tak więc zrobię to już za chwilę. No, wydaje mi się, że tak jest w porządku. Z racji tego, że ja ten filmik nagrywam w poniedziałek, bo to był najszybszy możliwy moment dla mnie, żeby wziąć się za tą roślinę. Wy ten filmik najprawdopodobniej zobaczycie w czwartek, to myślę, że w weekend przyjdę do Was z tym caladium, żeby pokazać Wam, no jak on wygląda po kilku dniach, prawda? Bo jakby dla mnie minie więcej czasu niż dla Was. Tak więc mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną ten czas. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!